Dobra. Dzisiaj mamy środę, jo? Siemanko w środę, Dawidek. Siemanko!
Dobra.
My z Dawidkiem znowu robimy szaluneczki na słupy. Dzisiaj piękny dzień. Ciepło jak smok się zrobiło.
Ja już się rozebrałem, bo...
Ja chyba też idę rozebrać tą kurtkę, bo... No i tak to dzisiaj robimy sobie właśnie szalunki na te słupy. Akil. Nie robimy nic na stropie, bo jest wszystko jeszcze dosyć miękkie. Po co to tam zniszczyć jakoś, nie?
Czy tam?
Nie, gdzieś tam tu w gruzy, gdzieś to tam takie, wiesz, te odpady. No.
Tata dzisiaj jechał do babcia?
Nie, to jechał do domu, robi tam pralkę, czy coś tam się zepsuło, nie? No, my se szalujemy i...
Bo skrętów starczy?
Jutro mamy plan... Co?
Tych skrętów starczy.
A to już wyciągnąłeś resztę, nie?
Tam dużo zostało?
No połowa prawie.
No, to starczy.
Spokojnie, to co jest, to starczy. No chłopaki dzisiaj Piotr zbrojenie, resztę już co brakuje. Będziemy mieli wszystko pokręcone. Jutro chcemy zalać te słupy, zobaczymy, nie? Czy damy radę. Jeszcze poskręcać trochę roboty jest. Zobaczymy, nie ma co myśleć. I tak idzie dobrze. No, strop ładnie zalany. No. No dzisiaj sobie możemy pogadać o czemu robim na tych. Nie robim na płytach OSB. Jak wszyscy teraz, większość robi na płytach. Ojejku. Nie robim, no bo taniej, nie Dawid? Dla inwestorów. Dużo taniej, nie? Połowa ceny, nawet chyba więcej jak połowa. Wiem, że trochę roboty dla nas więcej, ale... Płytę i tak trzeba pociąć, nie? Poklepkować, jedno gówno wychodzi tam. Tylko że ten beton ładnie wygląda potem. Ale tak wszystko potem ocieplone styropianem i pierdzielenie takie tam.
No wiadomo, każdy w tych czasach jakąś tam katówkę liczy, nie? Tu 1000, tam 1000, nie? I takich dodatkowych kosztów na budowie. Patrzysz dyka na boku, nie? To już masz kuchnię za to, nie? Zrobioną. Wszyscy chcą żyć jakoś, kurde. Nie ma. No i dlatego tak to robię właśnie. Zawsze przeważnie, chyba że jakieś skomplikowane takie podciągi. Raz lalin, takie te wąskie, 15 cm betonu, 90 wysokie, no to się brało płytę, bo to teraz taki metrowy szalunek z dechów taki podnieść tam do góry, ustawiaj to. I to też tam poszło chyba z 4000 na płytę OSB same, nie? No ale już trudno, nie? Nieraz trzeba. No ale pogoda normalnie dzisiaj jest masakra. Tu już to pole te kwitną, nie? Już prują.
Teraz w tym roku będzie na pewno
Bardzo szybko wszystko.
ciepło się będzie robić. Jak już te słońce już czuć, że jednak grzeje.
Czuć, no normalnie czuć. Czuć w papę, że to już jest normalnie aż parze, nie? A to opala bardzo mocno szybko takie te pierwsze słońce. No i co, robimy sobie szalunki wszystkie na razie na tą długość taką, ile nam to wydaje. Potem będziemy ustawiać równo od dołu i będziemy je dosztukowywać, to co nam zbraknie. No i tak to wygląda, nie? No. Najważniejsze, że już strop zalany i mrozu nie było, o, to jest ważne, nie? Bo kurde zapowiadali minus jakiś, ale jakoś kurde przeminęło. No dobra, później coś jak może będziemy składać, te słupy, nie? Zobaczymy, jak pokażę, jak zabezpieczymy. Żeby nie rozwaliło przed betonowaniem. No dobra. No ja walczę nadal z tymi słupami. Walczymy ze słupami. No mamy już je ładnie tu poskręcane całe. Tylko czekaj, nie przeklinę teraz. Mamy tu już wszędzie na dole pozabezpieczane, żeby się nie podsuwało. No i co, wymiar ustawiamy, nie? Pasował. Tak jak miał być w projekcie. No i linia, nie? Żeby pasowała, nie? Lico tak zwane tu, nie? By spojrzeć z boku, to żeby to ładnie wyglądało.
No i sobie zabezpieczamy deskami na dole, żeby się dół nie przesuwał. No troszkę wybiorę. Ek. Jeszcze coś wypycha tam. O, tu widzicie, jakieś gówno tam małe. No, pyk, zaraz skręcimy. Ja tam robiłem tu na prętach, ale kurde trochę mi to puszcza. Miejscami, no czego wolę zrobić w kołki. Kołki ósemki na 60 to szybki montaż i... No i podstawa do wymierzenia to, żeby już mało wiele w pionie one stały, nie? Dobra. No tu widzicie szaloneczki kręcone na równych wysokościach klepy. I tyle, nie? Jeszcze do tego przyjdą teraz klepy na taki zakładkę. Żadnych szpilek nie będzie.
Nie, no jak ja mam to murować, jak kurwa stempel na środku jest.
O, klinika do pionowania. Trzeba wyciągnąć teraz, o. Dobra, klepeczka. Jeszcze jedna i będziemy mieli pomontowane słupy. Dołem, nie? Oczywiście. Oczywiście dołem. Tylko na razie. No i nie. Dzisiaj taki dzień, kurde, do dupy trochę, bo jeżdżenia.
Można powiedzieć, pogoda jest kurwa.
Pogoda jest primo, normalnie wiosna dzisiaj znowu. 5 luty. Tu Bydgoszcz, Jarużyn. Masakra, nie? No ale co fajnie, dla nas lepiej. Nie? Dobra, jeszcze jeden kołeczek. I doły mamy opanowane. Teraz trzeba ustawić piony. W pierwszej kolejności, żeby nam się nie bujały. I wypionowane już było ładnie.
W pierwszej kolejności, jeszcze kurde wszystkie za krótkie oczywiście dechy, nie? Z tartaku mielim. Sztukówki trzeba robić. To już jutro, nie? No, także doły mamy już ładnie poustawiane, nic to nam nie poprzestawia się przy betonowaniu, nic nie przestawi się, nie? No i to będzie... Chcieli jutro zalać, ale kurde coś będzie ciężko. Zobaczymy. Zobaczymy, czy damy radę jutro. I teraz tak, piątce ustawimy w dwóch mańkach. Jeden sobie ustawimy tu. Może trochę nagram. Jakiś krótszy film, bo jeszcze muszę zgrać cały materiał z zalewania. Tu. Tu mamy jeden. Mamy drugi, nie? Dobra, naszykuję trochę klepek. Dobra, jakieś klepeczki już tu mamy. Teraz tak, tu będziemy mieli tą krechę. Nie? Musimy to porządnie przykręcić, tą dechę. Klepę. O, ja te śruby to trzymałem jak smok, te. Takie trzy rąbniesz. Muszą być na prosto, nie po skosie, o dziwo. Czarnuchy zawsze po skosie. Kręcim. No i z wyczuciem, żeby nie przerąbać, bo też nie idzie trzymać. Oj. Dobra, dzieci po dzieciach, tak zwanie. Dzieci po dzieciach, kurde. No z drugiej strony to samo i wtedy będziemy pion ustawiać. Dobra, wkręty mamy. Mamy klepę, znaczy się. I teraz potrzebujemy wkrętarę. Z czterdziechami wystarczą czterdziechy, bo te skręcamy wszystkie na 75. Te nie? Czyli tak, no wiadomo, nie? Na razie robimy, byleby nam nie szczeliła decha. I ustawiamy... Adrian! Adrian, daj mi poziomicę tą twoją tego. Aha, dobra, tu jest.
No i teraz tu ustawiamy pionek. Wszystko na zewnątrz. A kurczę, co mam... Marian, chodź tu do mnie na chwilę! Musi ktoś mi tu przytrzymać, bo ciężko przy ten. Trzymaj tam poziomicę ze słupem, jo? Ja będę wypychał. Tu sobie. Ale czekaj, bo ja wypycham do ciebie, o. Troszkę cofniemy. Prima Solino, baja, dobra. Dankę. Myślisz na chwilę. No i tak ustawiamy pionę, nie? No ja to sobie w dwóch miejscach zrobię zawsze, bo w jednym może czasem wyrwać, kurde, pęknie decha i będzie dupa blada. No. Jeszcze sobie będziemy musieli ustawić. Jeden wypionować ładnie. Pod. Czyli tam, nie? Przyjdzie. W ten sposób. Też sobie też zrobimy jakiś zastrzał tutaj jeden. No dobra, z drugiej strony to samo, robił te zastrzały, to wtedy dogramy. No i co teraz ustawiamy pion z drugiej płaszczyzny, czyli sobie to robię tak. Pion, no i żeby to ładnie trzymało, nie? Ustawiamy sobie dechę tak, żeby tu samochodzie trochę ciężko, ale kurde, już pękło. Ciężka sprawa będzie. Stoi? Stoi, a zaraz mu dołożymy dłuższego wkręta. Dłuższego 70. Szukamy? Nie. Kurde, dam mi wszystkie wkręty zaraz zawsze. To jest jakaś jedna 70. No i tak. I teraz tutaj ustawiamy pionek. Pionek. Krótki. Krótki za krótki.
Krótki za krótki, potrzebny długi. Długa 70, nie ma, tu są 70. Tu są jeszcze dłuższe. Aha, to kiedyś mieliśmy do szalowania. Dobra, daj im te. Adrian, wziąłbyś mi poziomicę i tu przyłożył z tej strony pion? Tą długą twoją. Tą niebieską.
Z której?
Z ty. Bo tu skręcę zaraz, żeby mi się tu już ładnie tu trzymało.
Tam, oj.
Czekaj.
Takiego.
Puść. Bajeczka. No już mamy jakieś...
Tam do samochodu to mnie.
A tu...
Mario!
No i bajeczka.
Mariusz, chodź do mnie! Bo pion muszę zaznaczyć.
No z drugiej strony wszystko to samo. Wtedy jeszcze przyjdę tylko deska, deska. Żeby tu się nic ładnie nie przestawiło i tyle, nie? No dobra, działam dalej. Nie ma co to pokazywać, bo... Potem klapkowanie dookoła. Nie potrzeba żadnej szpilki. Jak tam wygląda płaszczyzna? Pięknie. I o to chodzi. No dobra. Dawidek już, aha, Dawidek. No tu zbrojenia. Znaczy ile wody, nie było. No co zrobić? Wyschnie to trochę jaśniejsze będzie. No Dawidek już tu słupki wkłada. Co jest, Dawid? Musisz ściskami ściskać.
No ja tak robię.
Najprościej. No jutro będzie ustawianie. Nie wiem, czy jutro zalejemy, zobaczymy. Bo jutro wolimy się skupić bardziej na tu u góry, nie? Musimy najpierw pokręcić wszystkie ścianki kolonkowe. Te słupki. Potem murujemy, potem tą łapę nie idzie wsadzić i kalipa trochę. No dobra. Na fajrant nagram, bo to klapkowania raczej dzisiaj już nie będę robił. Nie, pionę poustawiam i fajrant. No dobra. No, my już mamy fajrant, kończymy znaczy się. No, słupy już są tak dosyć zabezpieczone, żeby się jakoś nie ruszały. Nie można kurde drgnąć. Ale nie ruszysz już. No i tak to wygląda, nie? Jeszcze potem tylko klepki, no i góry. To Dawidek jutro się bawił. Tu Adrian już pomurował ścianę. Mi się taka robota nie chcieli wchodzić do góry. Nie?
No akurat to mi pasowało. Tak mi się prędzej ustawiono, żeby...
25 metrów kwadratowych <laughs> postawiłem.
Jo. Czapka wczoraj wylana. Dzisiaj jeszcze się udało ładnie. No ale już teraz już stwardniało. No i co, no te wody, nie? Ta woda to makabra, nie? No ale co zrobić? Z jednej strony dobrze, bo... No dobrze, no. Ta woda tak szybko z tego betonu nie odparuje tak szybko, nie? Przy takiej temperaturze.
Akurat czyste wiaderko.
No, jeszcze o, na strop już mogę wejść, bo już patrzałem dosyć. Podejschło. No, piękne. Co?
Podaj
Podejschło. No jutro chyba się rozkręci, te stopnie trochę popuszcza, żeby to, bo jak się przyklei ta decha, nie, to makabra, nie idzie tego odkleić. Wszystko się odłamuje. No i tak to stropek gotowy. Pykane. Kurde, taka mała chałupa, nie? Te szklanek nawalone. Ach, jest to jest. Tych w ogóle nie było w projekcie. Wcale. Sami dali, bo no zawsze dajemy, tak, bo to więcej mi tak nie biedziemy dookoła, bo oni są okna od dołu idą. Po dwa. Dwa tu i dwa tam. Z drugiej strony. No tuż mamy też słupy, nie? Dwa wstawione. No i co? Jutro będziemy kończyć te słupy. Chłopaki będą kręcić ścianki kolonkowe te. No a tak wszystko wygląda z góry, nie? No, strop zalany to już pół biedy, nie? Bolstratkę trzeba zrobić, że się tu nie zrąba czasem. No. No może się uda machnąć pierwszą warstwę, zobaczymy. No tu gdzieś idzie okno właśnie, tu, w tym miejscu. Tu gdzieś. No, kominy mówię, kominy też dobrze, nie? Pomurowane i spokój, nie? A tu jeszcze widzę klej trochę, a to jeszcze się odskrobię, bo to tak nie przyschło. No, trochę jeszcze jest kleju, a to się rąbnie. No i baja. Mówię, no kurde, no ta woda nie tak te mury obrąbało, no ale co zrobisz, nic nie zrobisz. No ale mówię, no mówię. <laughs> Przynajmniej tak widzę, że nic się nie dzieje, nie? Bo w lato nieraz jak się lało stropy, to tego ani nie przykryjesz, a te lanie to tam se można lać tam. Weź taki strop przykryj. Jak się lało z rana, nie? Przyszło 40, co zrobisz? No i się szparki robiły. No szparki to na górnej warstwie. Na górnej warstwie betonu to jakoś konstrukcyjnie nie miało znaczenia, no tak dziwnie wygląda, nie? Jakiś popękany strop. No i te ściany, kurde. No. Życie! Zalety i wady takie pogody. No. No dobra, my się zwijamy pomału i na chatę.
No dobra. To na razie. Następnego.